Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem TheArAregor, a to co oglądacie, moi drodzy, jest to BioShock Infinite i mam zaszczyt zaprosić kolejnego wspaniałego odcinka z tej cudownej gry. Miejmy taką nadzieję. Na razie się gubimy i zastanawiam się, gdzie my mamy iść i chyba już widzę nasz cel podróży. Czy ja mogę ciebie jakoś wyłączyć? Mogę ciebie na pewno przejąć i to zrobię, bo... Ej, ty, trudny poziom trudności naprawdę daje się we znaki. O. Tym też mogę zmienić wigor. Okej, dobra, lecimy. <gasps> Świnka! W restauracji. Okej. Zrozumiałem. Tak, opuść! What the fuck? Złapali mój trop, jeśli nie dotarłbym wkrótce do dziewczynki. Moja misja byłaby skończona. Czy jest sens coś się skradać w tej grze? <gasps> Wypij nieznany alkohol. Plus zdrowie minus... Tak uważam, że tak opicie alkoholu nie jest mądrym pomysłem. Co to jest? Zapas soli. Wypij napój. Plus sole. No zarobiście. A amunicja karabinu maszynowego. Karnet sezonowy dał ci darmowy wyposażenie oraz ulepszenie złotego karabinu maszyny. Okej, super. Dostaliśmy masę rzeczy. Tylko pytaj, możesz... Coś jeszcze? Chyba nie. Co oni mają? Zupę! Green... Zielony żółw? Podoba mi się, chce. Co to jest? Ja chcę zbadać tutaj cały świat. Powrót dnia otwarcia. Czy to będzie to samo, czy nie? Prorok stawia czoła wrogom wewnętrznym i zewnętrznym. Chińczycy biorą niewinnych.
Czy prorok jest taki proamerykański? Aha. No ale no chyba dobrze, no bo chyba nie warto. Okej, czyli prorok będzie walczył ze wszystkimi. O kurwa, jak on creepy wygląda. No stary dziadek taki dosłownie. Nie wiem, czemu on mi przypomina któregoś z tych apostołów Jezusa, ale nie będę mówił kogo, bo jeszcze pomylę. Opuszczamy tak zwaną Unię. Tchórzliwy Ameryka odwołuje swoje... Okej, czyli rozumiem, że to miasto na początek było na ziemi, dopiero później ona poleciała w górę.
We have company.
We do indeed.
Why are you following me?
We were already here.
Why are you following us?
Aperitif.
Co ja tu robię? Wiecie co, ja tak tylko wezmę kasę od was, bo... Poza to specjalne ubranie dające ci unikalne zdolności, możesz nosić tylko 4 sztuki naraz. Aha! Nowe nakrycie głowy, elektryczny cios. 70% szans na ogłuszenie ataku. Okej. Tylko 4 naraz mogę. A to jest tylko aż tyle. Ej, czekajcie, muszę sobie. Piorny żołnierz, zrobienie pułapką z wigoru. Dobra, moi drodzy, wyposażyłem się, ale... Nie, czy dobrze się wyposażyłem? Nie wiem. Zobaczymy to z czasem. Jesteśmy trochę tankiem. Masz tu coś dla mnie, czy nie? Patrz! Gotówka. Taki mam. Full. Kim wy jesteście? Trochę mnie przeraża ci ludzie. Mówię, że to mi się przyda, tak? Ulepszenie tarczy. Dodaję pole magnetyczne, które... Super.
What was that?
Surprising.
Surprising that it worked.
Surprising that it didn't kill him.
But a magnetic repulsive field around one's body can come in handy.
If it doesn't kill you.
A fair point.
Jesteście rodzeństwem, to jest pewne, ale jesteście zajebiści! Dobra, czyli... Okej, to mi teraz też daje gotówkę. Podnoszenie tych rzeczy.
Father Comstock called on me today to write his biograph.
Ale to fajnie się podnosi.
Me. The man pays for exactly 100 pages in advance. Now, <laughs> I'm half a Jew when I smell silver, so I say, Father, your flock would pay for 1,000. You know, why settle for less?
Ale mają fajne wózki.
And then the prophet looks to me and says, 100 will suffice, as I know how it ends.
Co ja mam tutaj zrobić?
If I could hook onto them with this skyhook. Whoa! <laughs> Damn hook must be magnetized!
Wow! Zajebiste! Okej. Wow, i ja tak będę... <gasps> To będzie mega. Przy skrzynię. Kasa. Dobra, ale co ja tu robię? <laughs> Zajebiste. Dobra. Myślałem, że... <gasps> Nie to. Chwila. O, fajerwerki, proszę. Nie, to raczej alarm. Dobra, nic mi teraz nie jest straszne. Mam karabiny. Widzę go tam. Won mi co. Pokaż się. Jest tu w ogóle autocelowanie, co mnie mega wkurza, nie powinno takie rzeczy. A chyba jest to przemyślane z myślą o konsoli. To są żołnierze już. Z góry strzelają. To jest za dużo rzeczy do lutowania jednocześnie. Tędyk. Jeszcze czego mi brakuje? Ala mapy. Coś takiego.
As our prophet has seen, the false shepherd has come. He has come to take our lamb and lead her astray.
Chyba lepiej się tam nie wychylać. A, muszę! Dzięki za współpracę. Ja tylko tutaj zbiorę karabinki, apteczki i mnie nie ma. <laughs> O, ja się w tej części oni nie czuję, żeby ci przeciwnicy byli tacy, wiecie, takimi gąbkami. Przy poprzedniej części trzeba było naprawdę w twarz im strzelać. Jak ty we mnie strzelasz, że mnie nawet nie widzisz? Jak ty mnie... Won.
No i cudnie, zacnie. Mogę tutaj wejść? Ej, mogę. Chyba niżej. <gasps>
Everyone stay calm and lock your doors if you can.
Mówisz, że prorok jest przygotowany? Ale co ja złego wam zrobiłem?
And he is prepared.
Ja tylko mam kogoś odnaleźć, a wy od razu mnie tak traktujecie.
Answer is not in panic, but in prayer.
Czy jest tu sens skakać? Nie. Idziemy tam. Hello? Jest tu kto? Ładnie, tu i tak macie. O, jabłuszka i monetki. Dziękuję. Jak milutko. Chyba nie w tą stronę. Co ja bym dał za mapę? I to tak naprawdę. Czekajcie, bo ja mogę iść też... Tu nie. Nie no, jak W mam iść tam. Rezydencja. Jest tu mapa? Czekajcie.
Answer. As much as I support her cause and her people, blood must not be shed.
What do you want to do? How they treat them. It was bound to happen.
Widzicie, nie trzeba było ich tak traktować.
Foregone conclusion.
Spotkanie Kolumbijskie Stowarzyszenie Przyjaciół Czarnych?
The one they're after. Go. They're looking for you.
Okej, wy lubicie czarnych.
They're here!
Shh. Keep your voice down.
Ja się mogę nimi zająć. Aha, czyli wy lubicie czarnych, bo ty sama jesteś. Czy nie? Okej. Znaczy, nie bądźmy rasistami. Nie bądźmy rasistami. Pamiętajcie. Ale ciekawy motyw sobie wybrali. Uuu. O, tu jest sklepik. Mogę wyjść tędy, mogę. Ja wam nie odpuszczę, stary. Ktoś jeszcze? Kobieto! Podaj się. Oj, czy nie w ciebie? Ciągle jestem przyzwyczajony, że z prawego się strzela. Znaczy celuje.
Easy. Ej, póki mi zabraknie amunicji, to tak powiem, że nie mam się czego bać. Co tu? O, okej. Piekielny gościu się wkurzył. Cip, cip. Nie mam amunicji? Czemu? On się wkurzył. O!
The false shepherd is loose in the streets of our
Nie no, mam amunicję, czemu mnie zmieniło?
Will you suffer the shame of allowing your wives and your
Bo po E kliknąłem. Ej, sterowanie mi totalnie pasuje w tej grze. Będę musiał sobie pozmieniać.
For your womenfolk. Act for your prophet.
Słyszycie prorokowi? Fuck off! Kto to wymyślił, co nie, koniku? Służmy prorokowi. Tak kurwa, bo to jest mądre. Petardy! Co zróbmy? Jebnijmy w nie! Dobra, przynajmniej teraz wiem, że to są beczki po prostu czerwone, które wybuchają. Ale się zrobiło mroczno. Kusok walczący z wężem narodów? Chińczycy. Ale apteczki mi dali się amunicję. Miozio. Ej, serio? Nie podoba mi się ten klimat mroczny. Dzień dobry. To jest zgniłe, fuj. Kim wy jesteście? To jest pamięć kogoś innego. To nie jest... Czemu to są kruki? Przepraszam. Kim wy jesteście? Czemu to jest tak z... Kurwa, to jest mafia! Ja myślałem, że to jakieś fajne stowarzyszenie. Kurwa, mafia. Dobra, idziemy po kolei was. Dodge.
Nie strzelaj. Motyw jeden mi się tu naprawdę bardzo podoba odnośnie amunicja, znaczy amunicja, pfu, bronie. Bronie są po prostu genialne. Jest inny dźwięk, jak wali się headshoty. Tylko czemu to są kruki? Powtórzę. Podniosę. A, i to też. Amunicja. Dziękuję. Fajki, nie, nie pal się. Palenie jest złe. Dobra, ale won od mafii. Uuu, za Boga i ojczyznę.
And so, the prophet led us into Peking, where we demonstrated to the Sodom below the true mission our founders had given. And when the mandarins and hypocrites of Washington betrayed him, our prophet did not yield. He did not come crawling for their forgiveness.
Jakiś taki Ku Klux Klan upośledzony?
Like our fathers broke from the great apostate, our prophet broke with these so-called patriots. And today is the day we celebrate the secession.
Wy jesteście źli na mnie? Czy może jednak mi nic nie zrobili? Nie, niemożliwe, to musi być mini-boss. Przepraszam.
Lay down your arms!
Won. <laughs> Gdzieś niewiniątek. Jeszcze ktoś? Ja szczerze was mogę z łapki. Kto mi tu strzela? Won. Kto ma ty pistolet? Jeszcze u góry. A, mogą was z góry postrzelać normalnie. Co zachciałem się. Zwiedzanka. Uuu, to jest esencja. Co to było? Okej. O, skrzynczki sobie zostawiałem. Jak miło. What the fuck? Waszyngton?
O, kluczyk. Zadanie opcjonalne daje ci możliwość pozyskania cennych zasobów na siebie. I more HP.
Perfect.
Ale jak do znanych mi miejsc? I tu gdzieś jest zameczek fajny. W Waszyngtonie? Powiedz mi, gdzie jest twój zamek. Jak wam powiem, pochodziłem i nie znalazłem niczego ciekawego.
Shortly after 1 o'clock this afternoon, scoundrel, believed now by many to be Vox Populi, began his counter rampage.
Mam nadzieję, że to będzie dalej. Vox Populi, kto jest?
Trouble began almost instantly.
Kto to jest?
Full of intent on harm, the anarchist maliciously wounded several Columbian peacemakers, before then arming himself and firing into an assembly.
Może to oni są ci, którym teraz jestem tu. Winda. Pancerne radio. Nice. Vox Populi. Kuwa, kim są Vox Populi? Ewidentnie muszę zjechać windą w dół. Jakie? Push the button! Mam trochę? Mam. Okej, problem w tej części będzie z amunicją większy niż w poprzedniej. Ale jest trochę creepy. Chroniąc naszą rasę? Cześć! I mam wszystko. Dzień dobry. Tam jest coś ukryte. Tam dobiega muzyka. Co to jest? Oczywiście będę i wszystko muszę pozwiedzać. Nie ma opcji, że co zostawię. Najważniejsze. Myślę, że to było fabularne. <gasps> Tu je klew! Nowe spodnie, łamie głowę. <gasps> Aj nie, pokaż porównanie. Uj, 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 uj. Czekajcie. Dobra, zamienił mi, czyli obrażenie krytyczne ma zwiększone, rozumiem. Spoko. Torturowali. Fuj. No, mogę? Dziękuję.
I just want to go back to my family.
Jakiej rodziny? Kto ci co? Chiński? Chińczyk. Zniknął. No i nie będzie ramenu. Nie ma ryżu więcej. Wiesz co? Nie mogę. Dobra.
You defile her name!
Myślisz, że taki mocny jesteś? Chodź tu. No chodź. To będzie łatwe. Ej, to serio będzie łatwe. Tylko chodź tu, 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 do mnie. To miał być kuwa boss.
What's this? Kind of vigor?
Ej, serio, Ku Klux Klan. <laughs> Kruki.
It's a hell of a thing.
O, aż się przypomnę Lejsu Fear.
Press to summon murderous crows. Hold and release to create a nest trap.
Dobra, jest to po prostu zadaje obrażenia? Ogłuszenie twojego przynajmniej zadaje mu obrażenia. Ogłuszenie. Czekaj. Na takiej zasadzie. Jak fajne są te kruki. Że tak chyba pułapka, znaczy ogień najlepszy, najlepszy. Mogę tak? Rozstrzelanie! Dziękuję. Hello. Wyposażenie za dużo. Płonący no, porównanie. Nie, to po prostu weźmiemy. Nie, nie chcę tego zakładać. No, ty nie działasz. O, szkoda.
Either a mulatto dwarf or a Frenchman with a missing
Bet I can get to Monument Island from that station.
4 foot and 9 inches.
Okay. Hop, ale mogę wejść najpierw tu. Co to jest? The moment I... Okej. Zwiedzający 6 na 37 i ja pitole. Dobra, lecimy. <gasps> Owsianka. Dobra, nie będę ich okradał z jedzenia i tak jestem najedzony. A, ale kasę sobie wezmę.
Taller than that. Slimmer. His eyes were farther apart.
Mm-hmm. What color were his eyes?
Blue. No, green. I can't remember. His eyes were bigger than that.
Mowa o mnie?
Squinty.
Okay. Miss, can you recall his hair color?
It was red and curly? He looked Irish to me. Yes, like that.
The fuck, to pisał?
What about his temper?
Oh, he was certainly an anarchist. You can spot them anywhere, you know.
Height?
Tak, od razu lepiej krytykować.
That's a nice likeness. Ah!
Sorry, to się przeszkodziłem.
See what happens?
Serio, oni tak rysowali? What the fuck? Odłóż. Prawdziwy pistolet? Czy jesteś na zielono? Nie mogę zabić kapusia? Naprawdę? I to tyle? Mogłem ich w ogóle zostawić, to jest najlepsze. Nie, nie mogłem. Gdzie ja mam iść? Wiecie, jaki jest problem w tej części? Gubię się jak cholera. Nie, stąd przyszedłem. Stąd nie ma. Czy ja w ogóle tu niepotrzebnie wszedłem? O, nadprogramówka. Okej, czaję. Nikt mnie nawet nie zmuszał, żeby tam iść. A?
Come here. Now!
Mówisz, masz. Nie będę się kłócił. Panie władzo. Coś jeszcze? To tyle. Dziękuję. Muszę zainwestować chyba w tarczę, I guess. Sola. Uuu, a mój cały karabin. No i to ja rozumiem.
Opuścić obszar? O, oczywiście. Nie, moi drodzy, sobie tutaj też oczywiście skończymy. Hej, mam nadzieję, że wam podoba. Ja się bawię, ej, cudownie! Mega mi się podoba ta część. Więc moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do komentowania, lajkowania, subskrybowania i zapraszam na więcej odcinków z BioShock Infinite. Teraz, moi drodzy, adios.